Oj, no myślę, że będzie, będzie mocno, będzie mocno. No wydaje mi się, że będzie trochę pieniędzy. Dobra, widzowie, zanim Konop było na intrze, ale nie widziałem, nie widziałem teledysku, puściłem. Widzowie, Wojanek, pij Wojanka do białego ranka. Widzowie, ten banger, szanowni państwo, zobaczmy to. Zobaczmy banger dwuminutowy.
Mmm, ale bym się napił wojanka.
Widzowie, piłem dwa wojanki, brzoskwinia lepsza od truskawki, a ta truskawka smakuje jak jakiś pierdolony, pierdolony ściek, widzowie, chemiczny, naprawdę. Brzoskwinia blaster, ja blaster.
Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka.
Ej, ale serio to brzmi jak piwo Janka. Kurwa, ja nie wiedziałem, o co ludziom chodzi, a czekaj. Dobra, zamknę oczy. Piwo Janka.
Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije.
Czekaj.
Z koszonej trawy
Jeszcze raz, bo muszę, muszę to usłyszeć, proszę.
piwo Janka. Janka do białego Janka do ranka. Piwo Janka, piwo Janka, piwo Janka.
No kurwa, Janka, może to nigdy nie chodziło o te soczki, on wprowadza nowy produkt?
Janka, piwo Janka
Dobra.
do białego ranka.
A czekaj, a jak on powinien zaśpiewać? Pi... Wojanka. A on przecież piwo Janka. No kurwa, nie wiem, ty. Zagadka, zagwózdka.
Z koszonej trawy czuję zapach, niebo jakieś bardziej niebieskie. Wojanek to smak tego lata, smak na lata jest w każdym mieście. I wychodzę z domu na powietrze, taka to pogoda, że głośnik wezmę. Jakieś fajne miejsce, moi przyjaciele, nie potrzeba nic więcej. Kiedy
Ale w necie nie ma zakazu reklamowania piwa? Oczywiście, że zaraz to zgłaszamy.
pusta szklanka, nalej mi wojanka.
<laughs>
Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka.
Pi... Aha, przepraszam.
Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam.
Piwo Janka!
Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Piwo Janka do białego ranka.
Je, je, je!
Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije.
Tego we dwa kije.
Lato bez wojanków to nie lato. Dzwoni do mnie tato, mówię mu El Papo. Brr, brr, patapim. Woj...
Mm, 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 mm.
Brr, brr, patapim.
Wojanka to pi, albo
Ja jestem przekonany,
Thanks. I'm glad you came along.
Wojan musi zarabiać w kurwę pieniędzy, nie?
Wojana to a Smith Fit Hasrashoealowic.
Jak on tak odpierdala takie rzeczy, to on pewnie musi... On, ja jestem przekonany, że on ma na szybkim wybieraniu na komputerze stronę swojego banku. I po prostu za każdym razem, jak on zapierdala tekst brr, brr, piti, pata, pim, to on potem mówi tak, ja pierdolę, a potem patrzy tak, dobra, dziesięć baniek na koncie, okej, no spoko. To jakby wynagradzam sobie to.
patapim, wojanka to pi.
Kurwa, to nie ma opcji, nie?
Albo jesteś Sigma, albo ni, albo ni.
Thanks.
Piwo Janka do białego ranka.
I'm glad you came along.
Mniejszy trzy.
Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego ranka. Kto z nami nie wypije, na wioskę nie wbije. Brr, brr, patapim. Wojanka to pi. Albo jesteś Sigma, albo ni, albo ni.
Okej.
Brr, brr, patapim. Wojanka to pi. Albo jesteś Sigma, albo ni, albo ni.
Te wakacje stały się lepsze. Piwo Janka do białego ranka. Powiem tak. Banger. W. W za to. W za tą piosenkę. Naprawdę. W, W jak najbardziej. Ewron, chcesz się dowiedzieć czegoś nowego?